Cześć! W dzisiejszym poradniku dowiecie się, jak zainstalować plugin AuthMe do Minecraft 1.3.1, czyli do najnowszej wersji naszego Minecrafta. Wchodzimy w link, który jest podany w opisie filmiku i pobieramy go. Jeżeli już pobraliśmy, wpakowujemy go gdzieś na pulpit, możemy na przykład. Wchodzimy w folder, wchodzimy w folder naszego serwera, wchodzimy w plugins i przerzucamy AuthMe do folderu plugins. Załączamy server. Jeżeli plugin został załadowany, piszę tutaj AuthMe enable oraz loading AuthMe tutaj oraz tutaj. Wyłączamy server. OK. Wchodzimy w plugins, AuthMe i w messages. Tutaj jeżeli chcemy zmienić sobie, żeby na przykład przy rejestrowaniu pisało nam, powiedzmy, proszę zarejestruj się za pomocą tej komendy i chcemy, żeby to było po prostu na taki złoty kolor. No to przechodzimy do 18 linijki i tutaj jest reg MSG. I tu jest na kolor jasny czerwony podany po angielsku. No to my zmienimy sobie na kolor złoty, czyli szóstka i zmienimy to po prostu na polski. Proszę zarejestruj się za pomocą komendy register hasło powtórz hasło, ok. Jeżeli chcemy, żeby jeżeli wejdziemy już po zarejestrowaniu, wyjdziemy i wejdziemy, żeby nam pisał na przykład po polsku proszę zaloguj się za pomocą tej komendy, to tutaj mamy 17 linijka. I powiedzmy na jasny zielony. Proszę zaloguj się za pomocą login hasło. OK. Tutaj mamy w dziewiątej linijce, znaczy, przepraszam, w dziesiątej linijce successful login, czyli poprawne zalogowanie.
I zmieniamy to na przykład na kolor jasny, taki ciemny niebieski. OK. No i teraz zapisujemy. Odpalamy server. Wchodzimy na nasze IP z Hamachi. Proszę. I mamy. Proszę zarejestruj się za pomocą komendy register test I flying server. No tak, to jest częsty problem. Włączamy go z konfiga. I tutaj mamy, zaraz znajdziemy. Gdzieś to powinien napisać link. Nie wiem, czy nie tutaj. Nie. No dobra. No to wchodzimy na server jeszcze raz. Register test test. Successful register. Teraz wyjdziemy, wejdziemy i mamy. Proszę zaloguj się za pomocą login, hasło, login, test. I mamy pomyślnie się zalogowałeś na ciemny niebieski. Jeżeli macie jakiś problem, proszę mi pisać na PW. Jeżeli podobał się filmik, łapkujcie, subskrybujcie i mam nadzieję, że pomogłem wam. Miłej zabawy, cześć.